Czas i zdrowie to dwa cenne skarby, których nie rozpoznajemy i nie doceniamy, dopóki się nie wyczerpią. Zaszczepiłam się, bo pracuję z dziećmi i dorosłymi.
Zaszczepiłam się, bo nie chcę chorować na koronawirusa.
Zaszczepiłam się między innymi dlatego, że nauczyciel powinien być przykładem dla innych.
Zaszczepiłam się, bo nie lubię ograniczeń i chcę wreszcie normalnie żyć.
Zaszczepiłam się. Jestem patriotką.
Zaszczepiłam się, bo wypełniam swoje obowiązki.
Zaszczepiłam się, bo kocham swoją rodzinę.
Zaszczepiłam się, bo lubię być z ludźmi.
Zaszczepiłam się, bo chcę uniknąć powikłań covidowych.
Zaszczepiłam się, bo mam poczucie odpowiedzialności za siebie i innych.
Zaszczepiłam się, bo lubię chodzić do teatru. Mam bilety na październik i grudzień.
Zaszczepiłam się. Pomagam służbie zdrowia.
Wirusa szybko zwalczymy, gdy się wszyscy zaszczepimy.